W naszych założeniach było to, żeby jakoś pokazać społeczności Puław, że gospodarujemy dobrze, że mamy piękny ogród, że mamy swoje warzywa i owoce, że je przetwarzamy, żeby urozmaicić menu tutaj naszym mieszkańcom. No i poza tym chcieliśmy się też po prostu podzielić tymi przetworami i przy okazji wspólnie z mieszkańcami, pracownicy i mieszkańcy przygotowaliśmy rękodzieło takie różne drobiazgi, którymi właśnie chcieliśmy obdarować <laughs> właśnie naszych osoby, które nas odwiedzą, oferując także talerz miłosierdzia, który właśnie jest naszym tak jak gdyby symbolem naszej działalności, na którym można położyć opłatek wigilijny. I w każdym zestawie losów, które przygotowaliśmy, czyli takie paczuszki, w których znajdowały się nasze drobiazgi, ten talerzyk miłosierdzia jako wiodący prezent dla osób, które zechcą nas odwiedzić. Przygotowaliśmy nawet takie miejsce, gdzie można było sobie zrobić zdjęcie, ponieważ nasz ogród obrodził w dynie, w arbuzy i to wszystko wyeksponowaliśmy. Więc osoby, które nas odwiedzały, bardzo chętnie robiły sobie <laughs> zdjęcie na tle właśnie tych naszych warzyw. No, jesteśmy zadowoleni z gości, którzy nas odwiedzili. W sensie takim, że po prostu było tych osób dosyć, dosyć dużo. I wczoraj, no i dzisiaj też od godziny 12 mieliśmy czynny kiermasz, więc sporo osób nas odwiedziło, wszyscy byli zadowoleni, ponieważ mamy albertyńską zupę, częstujemy osoby, które nas odwiedzą, chleb ze smalcem <laughs> i z ogóreczkiem, oczywiście chlebek pieczony, no nie przez nas tutaj, tylko przez naszych pracowników. Także no, myślę, że osoby, które nas odwiedziły, to nie żałują tego i wyszły z jakimiś jeszcze drobiazgami, które oferowaliśmy. I pogoda jest piękna, dopisała nam pogoda, słoneczko. Ognisko się pali cały czas, żeby jeszcze, że tak powiem, tą rodzinną atmosferę <laughs> wzmocnić.